Witam Was bardzo <clears throat> serdecznie. Przepraszam, że dzisiaj tak szybko, ale akurat mam religię, więc czas wolny. Dziękuję za 40, za masę wyświetleń i 40 subskrypcji. To co? Dobijemy 100 subskrypcji? I może zrobię coś ciekawego. Piszcie w komentarzach, jak tam u Was. Chcecie jakieś ciekawostki? Może na wstępie jesteś nowy, nowa, <clears throat> zasubskrybuj kanał po więcej. Koniecznie z dzwoneczkiem. Nie bójcie się komentować. Ja nie hejtuję. Na hejterów mam wyrąbane. A teraz zapraszam do oglądania. Chwilę trzeba poczekać, aż się UM czyta. Przepraszam, ale muszę czytać. Kurde, muszę odświeżyć, bo się zrąbało dziś. Przepraszam bardzo za problemy techniczne, ale dzisiaj wszystko się wiesza. Zresztą. A więc czwartek. <clears throat> A więc mamy dzisiaj środę, ale dzisiaj w pogodzie poza flanką wschodnią, no i rzecz jasna północną, to raczej się nic nie będzie działo dzisiaj w pogodzie. U mnie w tej chwili zachmurzenie przed frontu, u mnie w tej chwili zachmurzenie. Piszcie, jak tam u was pogoda i czy jak wam się podoba zima. Jak koniec lutego, marzec, podsumowanie zimy będzie. Front. <clears throat> UOM osłabił niestety opady. Piąta rano, północny zachód, zachód. <clears throat> Front z opadami śniegu. Chwilami mogą być nawet całkiem, całkiem mocne, zwłaszcza półkula północna naszego kraju nad morzem oraz w centralnej części frontu mogą być naprawdę umiarkowane opady śniegu. Słabe, umiarkowane opady śniegu na froncie. Dzisiaj może być z UM. Polecam wam UMA sprawdzać. Na północy Polski możliwa będzie jeszcze dodatkowo wpływ konwekcji we froncie bezpośrednio. <clears throat> Od Niemiec idzie kolejny front. Tutaj nad Niemcami kolejny front się zaznaczy. Ten, kto mnie obserwuje z Niemiec, pozdrawiam. Pozdrawiam także moją koleżankę z klasy Paulinę oraz wszystkich fanatyków i łowców burz oraz śnieżyc. I oby ten sezon nam obfitował w opady i burze.
<clears throat> Na północy słaby wpływ konwekcji, na południu konwekcja. Piątek. Na południu konwekcja się zaznaczy. Nad ranem. Trochę przeskoczę. Kolejny front prawdopodobnie zakludowany, bo tu jest ciepły wycinek frontu, a tu zimny wycinek frontu. Teraz pytanie, <clears throat> czy on dojdzie do Polski, czy nie ten front. Krańce zachodnie, tak jest. Prawdopodobnie silne opady na froncie, bardzo aktywnym, zokludowanym froncie. Czechy, opady deszczu ze śniegiem deszczu. Południe Polski, deszcz. Północ Polski, śnieg. Niemcy północne, śnieżyce. Prawdopodobnie zokludowany front, który może być bardzo silnie aktywny, ma wchodzić od <clears throat> zachodu, ale mnie ma ominąć jakieś 50-60 km na południowy zachód w tej chwili. Aczkolwiek o 20 opady miałyby dotrzeć do mnie. Możliwe, że coś mnie będzie haczyć. <clears throat> Cały front. Bremen, Hamburg, Gorzów, Poznań, Łódź, Kielce, Lublin, Zamość. Prawdopodobnie ta linia będzie miała najsilniejsze opady śniegu w okolicach 29, ale to jeszcze muszę poczekać na wieczorne korekty, bo w południe będzie tylko 2 dni widoczny UM. U nas słabe opady śniegu, ale co się zacznie dziać 30? Szósta. <clears throat> Silne, okresami bardzo silne oraz umiarkowane opady śniegu. Bydgoszcz na zachód, Gorzów, linia Bydgoszcz-Gorzów oraz na południe od tego, a na północy wpływ silnej konwekcji w okolicach 30. Na tą chwilę oczywiście. Kto wie, kto wie, czy z rana kogoś nie zaskoczy na północy ten, burza śnieżna. A obserwujcie 30, bo 30 może się dziać ciekawie. Może być bardzo ciekawie 30. <clears throat> Konwekcja prawdopodobnie z efektu morza w dalszej części dnia około 14. Umiarkowane, silne opady śniegu miałyby się przesunąć na linię Białystok, Brest. W sensie Brześć, w sensie Brest. I potem nad Białoruś.
<clears throat> Przepraszam za kaszel. Dalej nie będę sprawdzać. Również zapraszam na kanał na Discordzie o pogodzie. Zapraszam również chętnych do Call of War, <clears throat> bo naprawdę jak ktoś lubi historię, to będzie mógł tworzyć własną historię. Zapraszam jeszcze na mój kanał. Zachęcam do subskrybowania i oglądania kanału. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. To co? Dobijamy pod tymi pierwszymi czterem, pięcioma filmami, to co? Dobijecie mi pod tymi dwoma ostatnimi w pierwszej linijce ponad 100 wyświetleń, a tu do 500, 700? <clears throat> Dacie radę? Wierzę w was. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym nagrywał Call of War albo Pixel Federation. Nazwę możecie widzieć. Kamil z dużej liczby, Kamil podłoga PKP. <clears throat> Dziękuję za uwagę. Cześć!